Jest. Mamy. Zobaczcie. O, o, ale przywalił. Szczupak chyba. Ale przywaliło coś. Ja pierdzielę. Akurat wyłączyłem kamerę. Mam kolejną rybkę. Chyba kolejny szczupak. No, szczupaczek kolejny. Ale pięknie skakuje. O, o, ale przywalił. To chyba nie jest okoń. Jak to jest okoń, to jest potężny. Jak to jest okoń, powiem wam, to to jest potężna ryba. Witam na kanale Matt Pro Fishing. Dzisiaj, tak jak chcieliście, lecimy z bellyboatem. Nie przedłużam, rozpakowuję się i lecimy złowić jakieś okonie.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second.
Bellyboat złożony, ale się zmachałem. Powiem, że mega się zmachałem. Dobra, pakujemy torby i lecimy nad wodę złowić jakieś okonki. A, i zapraszam Was do udziału w małym konkursie. Wystarczy zostawić lajka pod filmem i dowolny komentarz. Wybiorę sobie dwie osoby, które otrzymają po zestawie przynęt. Zapraszam do udziału. Wodujemy. Płyniemy. W tym roku jeszcze nie pływałem, wam powiem. Łyczek wody. No ciekawe, czy będą jakieś okoniaste w tym miejscu. Zobaczymy. Wziąłem sobie taką tęcioszkę na jednogramowej czeburaszce. Zobaczmy. Powiem wam, że płycizna tu jest. Patrząc na szybkość opadu tej jednogramowej czeburaszki, to maks metr głębokości tu jest. Jeszcze mnie tu ściąga do środka. Coś tam się... O, jest. Aj. Było branie, czy był pierwszy okonek? No, było branie. Aj, była pierwsza rybka. Była pierwsza rybka, ale jakiś mały chyba.
O, ale było znowu uderzenie. Ale było piękne branie znowu. Zobaczcie, z tego samego miejsca praktycznie. Ale pięknie przywalił. Coś tutaj siedzi. Tylko nie wiem, czy to nie są jakieś malutkie ryby. Dobra, założymy sobie teraz złotą obrotóweczkę, którą przed chwilą sam się złapałem. Zobaczymy. O, jest. Mamy. Zobaczcie. Mam pierwszego okonka. No nie taki mały. Nie taki mały. Przyjemny. Wymiar ma. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Taki okonek. Ile ty masz? No, dziewiętnaście centymetrów. Gdzieś będzie miał dziewiętnaście. Dobra, jeszcze tego wypuścimy, ale jak jakieś większe się trafią, to będziemy je do siatki wrzucać, ale potem je wypuścimy. Wracaj. Spróbujmy na obrotóweczkę, która tak naprawdę mi tu dała najwięcej ryb. Od dama, obrotóweczka od dama. Zobaczmy, czy ona tu jeszcze ma jakąś skuteczność. O, o, ale przywalił, szczupak chyba. Ale przywaliło coś. Ja pierdzielę. To jest chyba szczupła łajza. Raczej tak na sto procent. Kurde, nie mam podbieraka jeszcze wyciągniętego. Ale coś przywaliło. Ale to było uderzenie. Ale jakaś ładna ryba jest. O, a, szczupła łajza. Kurde, odgryzł mnie. Ojeju, ale przywalił. Kurde mać. No szkoda. Uff. Ale przywalił. Ładny szczupak był. Dobra, ta blaszka była bez zadziorów, bo pozaginane mam we wszystkich, więc mam nadzieję, że mu się wypnie. Kurde mać. No szkoda. Szkoda też tej ryby, która się z tą blaszką została. Założymy sobie stalkę.
Ale mogłem się spodziewać w tym miejscu szczupaków. Ale nie pomyślałem o tym. Mamy taki efekt tego. Gdzie jesteście, okonki? Wiem, że tu ich jest sporo. Gdzie one są? A i znowu była piękna ryba jakaś. Ale wypięło się. Nie wiem, czemu się tak wypinają. Niby nie mam tych zadziorów. Dzisiaj po prostu nie chcę tak brać za bardzo. Nie nagrywało się, o taki szczupaczek się złowił. Teraz chcę ziomek do wody. Poszedł. Ach, kurde. Ciekawe, czy ten okoń się nagrał. Zaraz sobie sprawdzę. Wszystko na tego rotek spinerka złotego. Powiem wam, że dałem za przeproszeniem du py, bo nie nagrałem trzech ryb, więc zarąbiście. Przez dwie godziny pływam, nic się nie dzieje i teraz jak się zaczęło coś dziać, to nie nagrałem tego. No po prostu rewelacja. Tu namierzyłem jakieś rybki i sobie też zostaniemy chwilę. Zobaczymy. O, było branie. Było branie już. Tu w tym miejscu to jest taka rynna w zasadzie. Głębsze miejsce. Koryto rzeki, tak zwane. I one tu chyba siedzą. O, jest, jest kolejny okonek. Mamy kolejnego okonka. Siedzą tu po środku. O, wypiął się. Siedzą tu po środku. To dobry znak jest. Może w końcu coś połowimy. O, było branie. O, jest, jest. Chyba najładniejszy dzisiaj. Najładniejszy dzisiaj chyba. Okonek. Najgrubszy na pewno. Zobaczcie, jakiś miał. Coś go zaatakowało. Taki. Ale bladziochy. Wracaj do wody. Coś tam się dzieje. O, jest kolejny. Mamy kolejnego.
Ale maluchy wszystko. Dobra, ważne, że są jakieś. Ważne, że jakieś są. Taki sportowy. Ten ciemniejszy, ewidentnie. Tyry, ty, ty, ty. O, jest kolejny. Patrzcie, kolejny. Kolejny. Nie no, powiem wam, że w porządku te okonie są. W porządku takie. Małe, ale grubaski. Dobra, może sobie trochę przechowamy. Zobaczymy, ile tego się uda ogólnie złowić. O, o, ale przywalił. To chyba nie jest okoń. Jak to jest okoń, to jest potężny. Jak to jest okoń, powiem wam, to to jest potężna ryba. Nie. Co to jest? Chyba szczupły. Ale rybsko mam, nagrywa się? Nagrywa. Co to jest za ryba? Szczupak i to wielki. Ładny szczupak. Ładny szczupak się trafił. Kurde, za skórkę zapięty, zaraz się wypnie. Ładny szczupak. Chodź tu. Kurwa, nie zmieści mi się do tego podbieraka. Jest. O, ale piękny szczupak. O, ale piękny szczupak się trafił. Dobrze, że miałem tą stalkę założoną. Ale za skóreczkę jest zapięte. Muszę go... O jest, chyba tu na szczupaki trzeba. O, już się, już się wypiął nawet. Czekaj, ziomek. Blaszkę wyciągam. Zaraz cię wypuszczę. Piękna ryba. Dobra, nie mam nawet jej tak tu wziąć za bardzo. Wypuszczam ją od razu. Taki. Zobaczcie. Ładny szczupak. Ciężki. Zobaczcie, jakie bydle. Ile ty masz, ziomek, w ogóle? Dobra. Piękna, piękna ryba. Poszedł. Uff, kurwa, nie lubię tych szczupaków, one są takie obślizgłe. Dlatego tych ryb nie lubię. Ładne ryby, ale bardzo obślizgłe. Było słabo na początku, ale już jest nieźle. Łowimy dalej. Może jeszcze coś się uda złowić.
O, jest. Okoń ładny. Ładny okoń. No, przyzwoity. To jest największy okoń dzisiaj. Jak nic. Chociaż może to wszystko jeden rocznik. Nie no, najładniejszy dzisiaj. Najładniejszy. Dobra, do siatki go na razie damy, potem wypuścimy. O, jest, jest. Jest. Przywalił. Okonek. Ta, chyba najmniejszy. Taki glucior mały. Dobra, niech wraca do wody. Zmieniałem sobie teraz obrotóweczkę na dama takiego. Na Mazurach sobie go kiedyś kupiłem. I dał mi już też piękne ryby w tamtym roku. A w tym jeszcze nie miał okazji się wykazać. Wracałem do wody. Do mamy, taty. Akurat wyłączyłem kamerę. Mam kolejną rybkę. Chyba kolejny szczupak. No, szczupaczek kolejny. O, ale pięknie wyskakuje. No, tych szczupaków tu, tu jest, ale się zaczepił. Chodź tu, ziomek. Właśnie tutaj. Za mały podbierak trochę mam. Ale się wplątał. Dobra, jest. Kolejny szczupaczek. Wraca ziomek do wody. Poszedł. O, jeszcze jakiś okonek jest tu. Ale bardzo pojedyncze ryby. Bardzo pojedyncze sztuki. Dobra, kończymy na dzisiaj. Nawet niezłe wyniki były. Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz. No i zapraszam do udziału w konkursie. Do następnego.